Witam Was wszystkich po wakacyjnej przerwie i zapraszam na kolejny albo pierwszy w tym roku szkolnym <laughs> skrót tygodnia. Poniedziałek 20 sierpnia zaczął się od dramatu. Otóż na ulicy Beskidzkiej w Andrychowie pojawił się ogień w jednym z przydomowych warsztatów. Ten ogień na szczęście nie zdążył przenieść się na elewację budynku mieszkalnego. No natomiast strawił całkowicie warsztat mechaniczny, który się tam znajdował. W akcji uczestniczyło mnóstwo strażaków, tak z Państwowej Straży Pożarnej, z JRG Andrychów, jak i z Ochotniczych Straży Pożarnych. No i w wyniku tego zdarzenia warsztat spłonął doszczętnie. Jeden ze strażaków poślizgnął się na drabinie i uszkodził sobie kolano. No ale to nie było nic na szczęście poważnego i strażakowi życzymy powrotu do zdrowia. No i oczywiście miejmy nadzieję, że właściciele szybko odbudują obiekt. We wtorek 26 sierpnia informowaliśmy Was o odnalezieniu hulajnogi, tej hulajnogi, która została skradziona spod sklepu Biedronka w Andrychowie i było tam kilkaset udostępnień. Byliście mocno poruszeni całą historią chłopca dziesięcioletniego, któremu po prostu starsi mężczyźni czy starsza młodzież zabrała bezczelnie hulajnogę i odjechała. Panowie zostali namierzeni przez funkcjonariuszy andrychowskiej policji, a przynajmniej ci, którzy próbowali tą hulajnogę później sprzedać. Tego samego dnia do naszej redakcji zadzwonił bardzo wzburzony ojciec 16-miesięcznego dziecka, ponieważ dodzwonił się do przychodni przy basenie w Andrychowie, do niepublicznego zakładu opieki zdrowotnej przy basenie, gdzie usłyszał, że no nie ma teraz lekarzy, nie ma miejsca, nie ma czasu, nie ma niczego. Najlepiej by było, gdyby poczekał kilka godzin na opiekę całodobową w Wadowicach, czy nocną w Wadowicach. No, mężczyzna bardzo mocno się zdenerwował, stwierdził, że przecież jego dziecko 16-miesięczne, przypominam, ma dość wysoką gorączkę, wymiotuje. No ale koniec końców udało się dziecko przewieźć do Kalwarii Zebrzydowskiej i dopiero tam udzielono mu pomocy. No i tutaj rodzice tej małej dziewczynki zapowiedzieli, że będą składać w tej sprawie zawiadomienia do Narodowego Funduszu Zdrowia. No, wtorek obfitował w takie różne niepokojące zdarzenia. Wieczorem w Jaszczurowej, tuż przy brzegu Jeziora Mucharskiego, jeden z pojazdów chyba nie został zbyt dobrze zaparkowany lub też kierowca jakoś nie zadbał o to, żeby auto nie stoczyło się do jeziora i właśnie to się wydarzyło. Auto wylądowało w Jeziorze Mucharskim. Na miejscu interweniowały służby. Samochód oczywiście udało się wyciągnąć i mam nadzieję, że za niedługo nie znajdziemy go na Otomoto jako igła nieśmigana, niebita od pierwszego właściciela, jeżdżony przez kobietę. Środa 27 sierpnia to znowuż zdarzenie drogowe, które wywołało niemały zamęt w centrum Andrychowa. Otóż nieopodal restauracji KFC młody mężczyzna dachował samochodem osobowym, co jest dość dziwne, ponieważ w takich wczesnych godzinach porannych ruch na ulicy Krakowskiej, zwłaszcza w okolicy świateł, czyli skrzyżowań, jest natężony bardzo mocno i ciężko jest przekroczyć prędkość 20 km na godzinę. No nie wiem, jak udało się temu chłopakowi wydachować w takim miejscu, no ale stało się. Na szczęście kierowca nie odniósł poważnych obrażeń i twierdził, że zasłabł za kierownicą. I tego samego dnia przyszła do nas dużo milsza na pewno wiadomość. Otóż Klaudia Celeban z Kęt wygrała poznańskie półfinały Mistrzostw Świata Wulop. Nie będę Wam ściemniał, że wiem coś na ten temat, ale są to Mistrzostwa Świata w makijażu permanentnym. Jej modelką była Julia Rajda z Andrychowa i jakby dziewczyny tak się spodobały jurorom i ich praca, że dostały szansę na wystąpienie w Turcji i tam będą kontynuowały zmagania, a przynajmniej właśnie pani Klaudia Celeban. Także gratulujemy, no i życzymy kolejnych sukcesów. A czwartek 28 sierpnia rozpoczęliśmy od sytuacji związanej właśnie z dachowaniem pojazdu na ulicy Krakowskiej. Otóż ten młody chłopak, który prawdopodobnie zasłabł i dachował, uszkodził sygnalizację świetlną, która Do tej pory nie działa, natomiast ruch działa przy tym świetnie, ponieważ no, nie ma korków. Jest dużo lepiej przejechać, dużo łatwiej przez centrum Andrychowa, zwłaszcza w takich newralgicznych godzinach szczytu. No także myślę, że to jest nawet dobre rozwiązanie, żeby to pozostawić już na zawsze. A po południu w Kętach miała miejsce interwencja służb ratunkowych na placu zabaw, gdzie mały chłopiec prawdopodobnie złamał nogę. I tam lądował śmigłowiec Lotniczego Pogotowia Ratunkowego Ratownik 6. Piątek 29 sierpnia to znowuż zaskakująca sytuacja z Wadowic. Otóż pod sklepem Lidl w jednej ze skrzynek elektrycznych, nie wiem, czy to dobrze mówię, w każdym razie pod Lidlem nastąpiło zwarcie instalacji elektrycznej, pojawiły się tam jakieś iskrzenie, jakiś dym. Szybko przechodnie poinformowali służby ratunkowe oraz pogotowie energetyczne, które po przyjeździe stwierdziły, że to zwarcie było dziełem ślimaka. Ślimaka takiego mięczaka w skorupce, no kojarzycie. Ślimak, nie wiadomo z jakich powodów to zrobił. I już teraz nieoficjalnie wiemy, że przygotowanie całej akcji zajęło ślimakowi zaledwie pół godziny, natomiast wykonanie już 2 tygodnie. A w Andrychowie tego samego dnia zawrzało politycznie. Otóż obecna burmistrz Beata Smolec, burmistrz Andrychowa, nie zaprosiła radnych opozycyjnych na uroczystą kolację z przedstawicielami miast partnerskich Andrychowa. No i jest to taka sytuacja trochę wskazująca na to, że to jednak nie Ewelina Szypuła, jak twierdzi mnóstwo osób z jednej strony barykady, wprowadza jakieś podziały, no tylko właśnie sam wierzchołek, czyli burmistrz Andrychowa, no bo pierwszy raz chyba w historii miasta dochodzi do takiej sytuacji, że w takim spotkaniu przedstawicieli miast partnerskich nie wzięły udziału wszystkie najważniejsze osoby jakby zaangażowane politycznie w Andrychowie, a jedynie te wybrane przez panią burmistrz. Tego w poprzednich latach nie było. Sobotę 30 sierpnia to 35-lecie istnienia firmy Maspex oraz samorządu, no czyli powiatu wadowickiego. Na imprezie główną atrakcją wieczoru był zespół Lady Pank, który znamy wszyscy. Nie zabrakło też kolejnej gwiazdy wieczoru, która jest bardzo często obecna na takich plenerowych imprezach, czyli deszczu. Ludzie wychodzili z koncertu przemoczeni do suchej nitki. No ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze są emocje, najważniejsze jest to, że wszyscy dobrze się bawili, koncert się udał, także Gratulujemy pomysłu na właśnie taką uroczystość. Niedziela 31 sierpnia to informacja na temat kęckiej pływalni OSIR, która wraca po wakacyjnej przerwie. Wtedy to wykonywano tam prace konserwacyjne. Natomiast wieczorem w miejscowości Chocznia doszło do potrącenia sarny i tam w komentarzach oczywiście jedni kibicowali kierowcy, drudzy już szukali różnych przepisów na dziczyznę, a trzeci żałowali zwierzątka. Możecie napisać w komentarzu, z którego teamu jesteście. No a na koniec bardzo dobre wieści dla druhów z Ochotniczych Straży Pożarnych. Otóż Sejmik Wojewódzki, Sejmik Małopolski przeznaczył ponad 1 000 000 złotych na sprzęt dla 33 jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych z powiatu wadowickiego, w tym na przykład na Targanice Dolne, na Brody czy na Mucharz. No i wiadomo, nowe wozy to szybsze, bezpieczniejsze, sprawniej przeprowadzone akcje. Także druhom gratulujemy. No i cóż, pozostaje mi tylko zaprosić Was na kolejny skrót tygodnia. Od 1 września wracamy już tak, jak było do tej pory, czyli co tydzień będziemy relacjonować sytuację z minionego tygodnia. Do zobaczenia.